Cześć, witajcie kochani. A dzisiaj moim i waszym gościem jest osoba, która bardzo mocno od pewnego czasu dba o swoje zdrowie, o zdrowie swoich bliskich. Tą osobą jest Damian Grzywaczyk.
Cześć Mariolka, cześć wszystkim. Tak, nazywam się Damian Grzywaczyk. Mariolka tutaj tak bardzo spontanicznie wyjęła telefon, żeby coś, coś opowiedział o sobie.
Jasne. Powiedz proszę, Damian, bo bardzo imponujące jest to, jak ty podchodzisz w tym momencie w temacie zdrowia do siebie. Czy zawsze tak było, że to zdrowie było dla ciebie ważne? Zawsze tak, e, e, tak zwracałeś uwagę na to, co jesz, co pijesz, co, co przyjmujesz, jak się odżywiasz?
Nie, powiem tobie, Mariolko, że przez osiem dziesięć lat praktycznie w ogóle nie dbałem o zdrowie.
Mhm.
Po prostu żyłem sobie z dnia na dzień i tak jak przed chwilą byliśmy na kawie
I soczku?
i soczku, <laughs> bo kto, kto mógł, to mógł.
<laughs>
E, więc takie deserki, słodkie kawy, to ja po prostu to lubiałem i nadużywałem tego, ale nie byłem wtedy tego świadomy piętnaście lat temu, bo po prostu żyłem sobie tak z dnia na dzień i nieświadomie, że tak powiem, ten organizm cały czas dostawał takie dobre rzeczy, które się okazały, że nie do końca są takie dobre na, na mój organizm.
Mhm. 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 Mhm.
Więc tak naprawdę dwa lata temu zaczęła się przygoda, gdzie trochę bardziej zacząłem dbać o to zdrowie. Nauczyłem się pić wodę, bo też wyszły problemy z kręgosłupem.
Mhm. Mhm.
Gdzieś tam w międzyczasie był kamień na nerkach, za gęsta krew. I to były takie delikatne sygnały, których ja nie zauważyłem, tak.
Mhm. Które pokazywały, że twój organizm jest odwodniony, prawda? Bo tak jak powiedziałeś, gęsta krew, kamienie na nerkach, zmęczenie na pewno, problemy z kręgosłupem.
Tak, tak, tak. Tak, zmęczenie też było i rozdrażnienie takie psychiczne też, e, dużo stresu było, więc tak, bardzo dużo takich rzeczy e, było.
Mhm. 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 Mhm.
Ale to w ogóle jakoś nie, nie, nie dawało mi za dużo do myślenia.
No właśnie, co się zmieniło i kiedy zacząłeś, kiedy zacząłeś zmieniać to myślenie i zacząłeś o to swoje zdrowie dbać?
Wiesz co, tak naprawdę to się zaczęło od osiem lat temu, jak miałem wypadek na motocyklu, gdzie dwa tygodnie byłem w śpiączce, pół roku w szpitalu leżałem i dwa lata było takiej intensywnej rehabilitacji, uczyłem się od nowa chodzić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc poznawałem to wszystko Bardzo ciężko to było na początku, żeby po pół roku leżenia plackiem zacząć na nowo chodzić i się uczyć takich prostych rzeczy, co dzieci się uczą.
Mhm, mhm. Których my na co dzień nie doceniamy.
Tak, nie doceniamy, nie zwracamy na to uwagi, że nagle przestajesz chodzić i musisz na nowo się uczyć takich prostych rzeczy i niektórych czynności, które normalnie wykonujesz, się nie zastanawiasz, to tutaj musia, musisz się prosić e, najbliższą rodzinę.
Mhm. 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 Mhm.
Więc dopiero są takie właśnie mądre powiedzenia polskie, że jeżeli coś stracisz, to najpierw musisz coś stracić, żeby to docenić.
Mhm.
No i u mnie tak było i w takim dużym skrócie może kiedy indziej też będzie okazja porozmawiać, ale dwa lata właśnie zacząłem sto osiemdziesiąt stopni, zmieniłem tutaj swoje życie, właśnie jeżeli chodzi o nawodnienie i tak jak teraz w aucie jedziemy, to, to tutaj jedna buteleczka, druga buteleczka, bo to są takie moje e, miarki, żeby odpowiednią ilość tej wody wypić cały czas.
Mhm. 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 Czyli woda jest cały czas przy tobie.
I też tak jak kiedyś bardzo e, takim napojem energetycznym, oprócz tych energetyków Red Bulli, to od Coca-Coli byłem mocno uzależniony.
Mhm. Mhm.
Codziennie litr, dwa litry Coca-Coli. Pracując w gastronomii piłem i to też tak nieświadomie, bo po prostu pijesz szklankę, dwie.
Mhm. Mhm. No, wydawało ci się, że y, dostarczasz płyny do organizmu, prawda?
Znaczy...
Bo czasem rozmawiamy z ludźmi i słyszymy, no ale ja nie potrzebuję pić wody, bo ja mam kolę, soczek, herbatkę, kawę, zupę, prawda?
Tak, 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 dokładnie.
I ludzie nie rozumieją tego, jak woda ma ogromne znaczenie dla naszego zdrowia. I ty właśnie wspomniałeś, Damian, że to swoją, tą swoją zmianę też między innymi zacząłeś od właściwego nawodnienia.
Tak, tak, od nawodnienia, ponieważ miałem dwa lata temu dodatkowe robiłem badania, między innymi rentgena kręgosłupa, gdzie ten kręgosłup był w takim stanie, że lekarze od razu powiedzieli, że muszę zrobić też rezonans magnetyczny.
Mhm. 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 Mhm.
Wiadomo, że kilka miesięcy trzeba było czekać, a w międzyczasie tutaj e, wziąłem się za siebie, ale to też musiałem dostać informację.
Mhm. Wziąłeś się za siebie. Okej.
I tutaj Grzegorz, który się zajmował w odszkodowaniu, pomógł mi, jeżeli chodzi o lekarzy, fizjoterapię.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dzięki temu też chodzę, e, ponieważ e, dostałem tutaj wskazówki, co jak zacząć.
Mhm. Mhm.
To też zaczął opowiadać, e, o, zacząłem opowiadać o tym kręgosłupie, że tam coś się dzieje.
Mhm. Mhm.
To on mówi tak, po pierwsze, Damian, wody nie pijesz, Ja mówię, no tak, no skąd, skąd wiedziałeś, tak?
A twoje pytanie było, <laughs> skąd wiedziałeś, skąd wiesz?
No, no dokładnie, nie?
Okej.
I kilka właśnie dostałem filmików i tam zacząłem się zagłębiać w to.
Mhm.
Dał mi też tutaj minerały do wody, które bardzo organizm się później domagał po kilku dniach, jak zacząłem pić tą wodę.
Mhm. Tak. I które powodowały, że ta woda rzeczywiście stawała się wodą żywą, która nawadnia komórki twojego ciała, prawda?
Tak, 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 dokładnie tak.
I co się stało wtedy z twoją gęstą krwią wcześniej, z twoim zmęczeniem?
No powoli to wszystko mijało i teraz z perspektywy tych dwóch lat widzę, że nie ma tego zmęczenia tak, no bo jeżeli pracuję, no czasami się zdarzało osiemdziesiąt godzin tygodniowo.
Mhm, mhm. Mhm. A wiele godzin pracujesz? Mhm. osiemdziesiąt.
Tak, osiem, dwa etaty w tygodniu.
Okej. A mimo wszystko energię masz.
Energię mam i też po pięciu, sześciu godzinach e, snu wystarcza, żeby organizm się zregenerował.
Mhm. Tak, to już jest taki hardkorowy, e, tryb życia, ale rzeczywiście.
Znaczy nie, nie mówimy, że to co tydzień tak jest, ale zdarza się.
Mhm. Mhm.
Lubię wyzwania i zobaczyć, na ile organizm jest e, wydolnościowo przygotowany.
Jasne. Okej, a wróćmy jeszcze do tego czasu, kiedy, e, miałeś ten wypadek osiem lat temu, tak?
Tak, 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 tak.
Jakie miałeś wtedy rokowania, diagnozy lekarzy?
Wiesz co, no pierwsza informacja, która mnie zmroziła po tej śpiączce, to było to, że prawej stopy miałem w ogóle w szpitalu łącznie, nie?
Pół roku, tak? Leżałeś. Okej, dwa tygodnie w śpiączce, pół roku w szpitalu, okej. Mhm.
Tak, a po miesiącu się dowiaduję, że tej prawej stopy miałem nie mieć, bo było nieukrwienie i tak dalej, ale uratowali.
Mhm. Okej.
No i też z kręgosłupem nie było na początku problemów, więc tam chodzenie i tak dalej, wszystko było okej, nie?
Mhm.
No, ale no nauka chodzenia, ten czas, co oni cały czas, wszyscy lekarze i tak mi powtarzali, że to potrzeba czasu, czasu, czasu.
Mhm. Mhm.
Ja już nie mogłem tego słuchać, nie?
Mhm.
Tu pół roku minęło, tu rok minął, tu dwa lata, a wy mi powtarzacie.
Aż dwa lata temu na twojej drodze pojawił się Grzegorz i zaproponował ci rozwiązania, z których skorzystałeś.
Tak, zaproponował mi właśnie kwas hialuronowy, o którym lekarze mi chcieli dać osiem zastrzyków za chyba sześć tysięcy złotych.
Mhm. Mhm.
Dla mnie to były bardzo duże pieniądze, więc się nie zgodziłem. A to...
Zastrzyki, które działają też punktowo i nie zawsze dają efekty.
Tak, ta, tak, tak, później się...
Mhm. I są bardzo bolesne.
Dokładnie tak.
Okej.
Więc...
Nie zdecydowałeś się na zastrzyki. Na to konto skorzystałeś z kwasu hialuronowego właśnie w płynie, miesięczna taka kuracja.
Tak, tak, po miesiącu i nawodnienie właśnie z minerałami, tam dodatkowo wodór, e, też potas.
Okej. I nawodnienie. Jasne. Mhm. Mhm.
I potem się czułem no, bardzo dobrze, ale też żeby te wyniki były wiarygodne, poszedłem na ten rezonans magnetyczny.
Mhm. Mhm.
No i lekarz, jak już zobaczył te U S G, znaczy się ten rentgen, tak, że ten kręgosłup był rozwalony i nowe te wyniki tego rezonansu, gdzie to widać tak bardzo dokładnie, gdzie tych krążków pomiędzy kręgami nie było, to cztery kręgi się usunęły jeden na drugi.
Jak było przed i po? Okej. Mhm. Mhm.
No to tutaj się zapytał, po co ja w ogóle przyszedłem.
Mhm.
Że tu wszystko jest ok, wszystko jest naprawione, bo porównał sobie ten rentgen a z tym rezonansem.
A po jakim czasie, ile czasu zajęło ci właśnie mm, naprawienie tego kręgosłupa?
Więc to kilka miesięcy to trwało.
Mhm. Czyli kilka miesięcy nawadniałeś się, a i ten kwas...
Znaczy nie tylko, bo zrobiłem też takie oczyszczenie organizmu razem z odrobaczaniem, bo jak już Grzegorz zaczął temat zdrowia, to poszedł dalej, dalej, dalej i się pyta, kiedy się odrobaczałem, więc powiedziałem, że nigdy w życiu.
Mhm. Mhm. Okej. A Damian wtedy zrobił oczy.
No tak, ja powiedziałem, no ja, dokładnie, nie?
Powiedział, ale ja? Po co? <laughs>
Więc mówię, zwierzęta to się odrobacza, ale ludzie to nie wiedziałem, że powinniśmy i jak już się zagłębiłem w to, to no, moglibyśmy godzinami gadać tutaj.
Okej. Mhm. Jasne, no to nie wchodźmy dzisiaj, bo tyle czasu nie mamy. <laughs> Okej, czyli powiedz proszę, co się zmieniło właśnie u ciebie przez, poprzez przejście tych wszystkich etapów? Nawadnianie, kwas hialuronowy, oczyszczanie organizmu z toksyn, z pasożytów, z metali ciężkich po drodze, prawda? I odżywienie komórkowe. Jak było wcześniej, jak jest teraz?
Znaczy zmieniło się wszystko.
Mhm.
<laughs> Życie się zmieniło sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ to było tak etapami, że jak zacząłem pić tą wodę, to przestawałem potrzebować kawy na rano.
Mhm. Mhm. Nie potrzebowałeś na tak zwany rozruch poranny.
Nie potrzebowałem, tak, tak, rozbudzenie, dokładnie.
Mhm.
Po kilku miesiącach e, mówię, spróbuję wypić tą kawę gorzką.
Okej.
I teraz jak już nie wiem ile miesięcy to trwa, że nie słodzę kawy ani herbaty,
Mhm. Z cukrem nie wchodzi.
nie wchodzi w ogóle, nie, nie myślę o tym, żeby słodzić to.
Mhm. Mhm.
I
Osoba, która wcześniej piła litry Coca-Coli.
tak, litr coli, pięć kaw dziennie i trzy łyżeczki cukru musiało być do kawy, bo kawa musiała być, tak, nie piła wody.
Coli. Mhm. I nie piła wody. I jadła dużo deserów.
Jadła deserów, słodkie, tak, dokładnie.
<laughs> Okej. Czyli da się.
Da się i powiem tobie tak, że po tym oczyszczeniu zmieniają się kubki smakowe. I to wszystko zaczyna inaczej smakować lepiej.
Mhm. Mhm.
Tak jak niektórych rzeczy nie lubiałem, na przykład oliwek, czy tam jakiegoś szpinaku, takich rzeczy.
Mhm. Wszelkiej zieleniny, nie?
Tak, tak, ryb.
Warzyw.
W ogóle byłem antyryby.
Mhm.
Nie lubiłem ryb, a tutaj pstrąga zjadłem ze smakiem, jak mnie zaprosiła przyjaciółka, więc naprawdę da się i można wszystko po takim oczyszczeniu zmienić, próbować nowych rzeczy.
Da się. Okej. Czyli z tego, co powiedziałeś, zmieniło się wszystko. E, nie potrzebujesz kawy, masz więcej energii, kręgosłup się zregenerował.
No dokładnie, przez te dwa lata bardzo dużo rzeczy tutaj e, poprawiło się jakoś.
Mhm. Mhm. Czy coś jeszcze właśnie zauważyłeś, że zyskało na, zyskałeś na plus?
To taką świeżą głowę, że się przepukała głowa i nowe pomysły, nowe możliwości.
Mhm. Mhm.
Tak jak teraz siedzimy w Tesli, o której marzyłem cały czas i oglądałem sobie gdzieś tam na YouTubie. Ale to też były takie właśnie wizualizacje, więc uważajcie, o czym marzycie, bo się jeszcze może spełnić. Więc takie rzeczy i teraz wiem, że no nie ma rzeczy niemożliwych. Tak jak tutaj rozmawiałem z jednym chłopakiem, który nie ma rąk i jest jedynym drifterem, który prowadzi auto stopami. Też był po wypadku motocyklowym, ale ty na przykład do takiej osoby nie trafisz, bo no nie będzie ci po drodze.
Mhm.
A ja już miałem ten wypadek, zacząłem się interesować, więc takie osoby też gdzieś tam stawały u mnie na drodze.
Mhm.
No i wiem, dużo osób po prostu takich, które są dla mnie teraz niespodziankami, e, dają mi takie drogowskazy, w którą stronę podążać, bo jeżeli piętnaście lat temu byś mi powiedziała na temat medytacji czy jogi, to taki tryb imprezowy, który miałem, albo właśnie pracoholizm, to po pierwsze nie było czasu, a po drugie e, stwierdziłem, że tak, odkładałem życie na później i też e, powiedzmy joga czy medytacja to nie było takie zajęcie dla faceta.
Mhm. Tak. Czyli odkładałeś życie na później.
To było takie bardziej kobiece.
Mhm, mhm. Mhm.
A teraz byliśmy właśnie na wspaniałym wyjeździe na weekendzie na Mazurach. Takie wycieczki.
No ale to o tym Damian opowie następnym razem.
No.
<laughs> Okej. Dobrze, czyli reasumując, z osoby, która no, miała bardzo ciężki wypadek motocyklowy, pół roku leżałeś w szpitalu, dwa tygodnie w śpiączce, miałeś stracić prawą nogę, nie miałeś energii, miałeś gęstą krew, koncentracja, wiadomo, to wszystko. Byłeś bardzo zatoksyczniony, za, zakwaszony, mówiąc kolokwialnie, no i też miałeś bardzo dużo tego stresu w swoim życiu.
Tak, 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 dokładnie, ale to jeszcze...
W tym momencie jest Damian, który właśnie spełnia swoje, po pierwsze odzyskał zdrowie, e, nawadnia się, postawił na wysokiej jakości wodę, spełnia marzenia, bo chociażby siedzimy w tej Tesli, prawda, wymarzonej, którą, o której marzyłeś przez tyle lat.
Tak, dokładnie, tylko też właśnie młodzi ludzie to niestety, tak jak w moim przypadku, nie robili corocznych badań, czy tam częściej, żeby sprawdzać ten organizm, tylko po prostu czułem się, jak się czułem, mi się wydawało, że wszystko jest okej, że jest dobrze, że to jest normalne, więc po co ja mam iść do lekarza, nie?
Mhm. I że to jest normalne. Mhm. Mhm. Musiało się coś wydarzyć, żeby dopiero nastąpiło to przebudzenie, prawda?
Tak, dokładnie, ale to już było po tylu latach, po tych ośmiu czy dziesięciu latach w tym trybie, że to już był ostatni dzwonek, nie?
Mhm. Mhm. Okej. Damian, pięknie Ci dziękuję.
Ja również dziękuję <laughs> za zaproszenie.
Do zobaczenia, kochani, w następnym nagraniu.
Do zobaczenia, cześć.